Siemaneczko wszystkim. Szybki film, co to tu pokazuje brugmansja. To są takie drzewka, mam różne odmiany, które ładnie kwitną. Zobaczcie teraz sobie na zdjęcia. I co rok ścinam z nich, obcinam z nich takie właśnie się gałęzie, te o, nie? I robię z tego na nowo sobie sadzonki. Rozumiecie? One będą mocno w tym roku cięte, bo one mają do 2,5, prawie po 3 metry. Tym niżej zetnę, tym znowu puści gałęzie i powinno obficie kwitnąć. Jak już jest takie wielkie drzewo, to wiecie, wykopujemy, wkopujemy, dopóki one nabierze mocy, no to słabo, tak powiem, że kwitnie, nie? No i jak robię sadzonki? Patrzcie. Obcinam takie patyki, przeważnie zawsze za oczkiem i potem to wkładam do wody. Znaczy na razie wiadomo, do wiadra, a potem do wody. No i tyle, nie? Tylko muszę nie pomylić i tak z każdym robię. Whopper Gold. Kiedy będą? No będzie nie za dużo, mówię od razu. Gdzieś tak w kwietniu. No bo to musi się ukorzenić i tak dalej, nie? Będzie ogłoszenie, nie musicie do mnie pisać, naprawdę. Bo już zaczynają niektórzy pisać. Spokojnie, cierpliwości. Turbo. Nie miga, dioda nie miga. Czemu? No nie działa. Zobaczcie, jakie patyki, nie? To też się przyjmie. Ale wtedy jest szybki wzrost giga, nie? Także na przyszły rok powinny zakwitnąć, jak to wiecznie w tym. No, dobra, jeszcze tak dotąd obetnę. I tyle. Do następnego.